Czy kiedykolwiek żyłeś z kimś, kto wydawał się miły, uprzejmy i troskliwy, ale z czasem zaczął wysysać z ciebie energię, pozostawiając cię zdezorientowanym, zagubionym, a nawet wątpiącym w siebie? Nie każde zło objawia się krzykiem, przemocą czy bezpośrednimi atakami. Często pojawia się w przebraniu i właśnie dlatego jest tak niebezpieczne. Zło nie zawsze wygląda na złe. W rzeczywistości często nosi maski. Tak, maski społeczne, emocjonalne i duchowe. Maski, które skrywają okrutne intencje pod pozorem dobroci. Problem w tym, że kiedy zwlekasz z uświadomieniem sobie tego, już jesteś w pułapce, a ucieczka z niej może wymagać siły, której posiadania nie zawsze jesteśmy świadomi. Ale to, co teraz ci powiem, może otworzyć twoje oczy na zawsze. Zanim zaczniesz, upewnij się, że kliknąłeś aś już lubię to, jeśli jesteś dobrym człowiekiem kochającym mądrość. A jeśli chcesz, skomentuj w ten sposób. Oby Stwórca wybawił nas od wszelkiego zła. Wyobraźcie sobie tę historię ze mną. Dawno, dawno temu w wiosce otoczonej górami i mgłą żył mężczyzna o imieniu Antoni. Był wdowcem, skromnym i niezwykle szanowanym za swoją dobroć. Pewnego dnia do wioski przybyła kobieta o imieniu Eliza. Była czarująca, uśmiechnięta, pomagała w pracach społecznych, mówiła miłe słowa i zawsze przynosiła prezenty. W krótkim czasie zyskał zaufanie wszystkich, łącznie z Antonim. Eliza zaczęła odwiedzać go w domu, oferując rady i pomoc, i stopniowo zaczęła podejmować za niego decyzje, co powinien sprzedać, z kim rozmawiać, jak wydać pieniądze ze zbiorów. Kiedy ktoś próbował go ostrzec, odpowiadał stanowczo: ona chce tylko mojego dobra. Ale sytuacja zaczęła się zmieniać. Antoni zaczął czuć się zmęczony, zdezorientowany i rozdrażniony bez powodu. Niektórzy przyjaciele się od niego odsunęli. Aż pewnego dnia usłyszał przez telefon, jak Eliza mówi, że w końcu dostała wszystko, czego chciała od tego głupca. To było jak uderzenie pięścią w klatkę piersiową. Odszedł od niej i stopniowo odzyskiwał jasność umysłu i siły. Kilka miesięcy później spotkał starego mnicha na wiejskim festynie i opowiedział mu o wszystkim, czego doświadczył. Mnich słuchał uważnie i powiedział: Antoni, są ludzie, którzy nie biorą tego do rąk tylko z uśmiechem. Zło przebrane za dobroć jest najtrudniejsze do zauważenia, ale kiedy nauczysz się rozpoznawać maski, nigdy więcej nie dasz się oszukać w ten sam sposób.
Ta historia uczy nas czegoś bardzo ważnego. Prawdziwa mądrość polega na rozpoznawaniu zła, zanim stanie się ono trucizną w naszym życiu. Numer 1. Maska niewinnej ofiary. Jedną z najniebezpieczniejszych masek, jakie może nosić zła osoba, jest maska niewinnej ofiary. Udają kogoś, kto jest stale krzywdzony, niezrozumiany lub prześladowany przez innych. Mówią emocjonalnie, łatwo płaczą i każdą krytykę zamieniają w osobistą agresję. Wszystko to ma jeden cel – manipulowanie twoją empatią. Ta osoba wie, że jesteś dobry, wrażliwy i troszczysz się o cierpienie innych. Dlatego udaje kruchego, przewrażliwionego kogoś, kto zawsze stara się czynić dobro, ale świat, biedactwo tego nie rozumie. Opowiada historię o odrzuceniu, zdradzie, bólu i zawsze, zawsze przedstawia się jako pokrzywdzony, ale z czasem zaczynasz dostrzegać pewien schemat. Ona nigdy nie bierze odpowiedzialności za nic. Wszystko, co idzie źle, jest winą kogoś innego. Co więcej, temu ciągłemu traktowaniu wiktymizacyjnemu towarzyszy subtelna presja. Zaczynasz czuć się winna, że nie pomagasz więcej, że nie zgadzasz się ze wszystkim, że nie zawsze jesteś dostępna. Mądrość Zen uczy nas, że prawdziwie zraniona osoba pragnie uleczyć swój ból spokojem, a nie manipulacją. Prawdziwe cierpienie nie krzyczy, by je zauważyć, ono ucisza i szuka zrozumienia. Maska ofiary natomiast krzyczy, ponieważ dąży do dominacji. Uważaj. Tacy ludzie nie chcą pomocy, chcą kontroli, chcą uwięzić cię w cyklu spójrz, co mi zrobili, jednocześnie dźwigając ciężar błędów, które nawet nie są twoje. A najgorsze, im bardziej się poddajesz, tym bardziej się pogrążasz. Mądry człowiek nigdy nie poddaje się tego typu manipulacjom emocjonalnym. Obserwuje, bierze głęboki oddech i pyta siebie, czy ten ból jest prawdziwy, czy też jest narzędziem, które trzyma mnie w niewoli. Pierwszym krokiem do uwolnienia się jest uświadomienie sobie tej maski. Numer 2. Maska hojnego doradcy. To jedna z najbardziej zdradliwych masek, ponieważ okrywasz się mądrością. Zła osoba, która używa tej maski, przedstawia się jako doświadczona, troszcząca się o twoje dobro i zawsze gotowa do udzielenia rady. Wydaje się mądra, wydaje się troskliwa, ale za każdym słowem kryje się ukryty cel. Kontrolowanie twojego życia i podważanie twojej pewności siebie. Na początku jej rady wydają się pomocne. Mówi coś w stylu: po prostu próbuję ci pomóc, albo gdybym była tobą, zrobiłabym wszystko inaczej. Ale stopniowo te rady stają się natarczywe. Zaczyna krytykować wszystko, twoich przyjaciół, pracę, relacje. A kiedy nie słuchasz jej rad, zmienia ton.
Oskarża cię o niewdzięczność, obwinia cię o własne błędy, a co gorsza, wmawia ci, że podejmujesz złe decyzje, bo jej nie posłuchałeś. W rzeczywistości chce, żebyś zwątpił w siebie. Kiedy tracisz pewność siebie w swoich wyborach, stajesz się zależny od jej rad. I to jest prawdziwa siła, której szuka. Być dominującym głosem w twojej głowie. Mądrość Zen ostrzega nas przed tego rodzaju wpływem. Prawdziwy nauczyciel, prawdziwy przyjaciel nie chce cię prowadzić. Chce, żebyś nauczył się stać na własnych nogach. Ktoś, kto ciągle ci mówi, co masz robić i obwinia cię, gdy nie słuchasz, nie jest zainteresowany twoim dobrem, ale twoją kontrolą. Ta maska jest niebezpieczna, ponieważ kryje się pod maską troski. Ale troska to nie kontrola. Wsparcie to nie narzucanie. Mądrość tkwi w zrozumieniu, że nie wszystkie rady płyną z miłości. Czasami wynikają z dominacji przebranej za troskę. I oto ostrzeżenie. Ci, którzy naprawdę cię kochają, słuchają cię. Ci, którzy chcą twojego rozwoju, szanują cię. A ci, którzy chcą tobą manipulować, dają ci zbyt wiele rad. Jeśli kiedykolwiek spotkałeś kogoś takiego, ta maska mogła pozostać niezauważona. Ale teraz wiesz, co kryje. Numer 3. Maska brutalnej szczerości. Tę maskę noszą źli ludzie, którzy ukrywają się pod pretekstem mówienia prawdy w twarz, bycia zbyt szczerym, by zadowolić innych, lub wolenia prawdy od kłamstwa. Brzmi szlachetnie, prawda? Ale w tym tkwi niebezpieczeństwo. Ci ludzie używają rzekomej szczerości jako broni. Nie zależy im na budowaniu, tylko na niszczeniu. Okrucieństwo maskują szczerością. Atakują ostrymi słowami i usprawiedliwiają to, twierdząc, że są szczerzy. Ale prawda jest taka, że to, co mówią, nie ma na celu ci pomóc. Ma cię umniejszyć. Wybierają momenty, w których jesteś najbardziej wrażliwy, by wygłaszać swoje szczere komentarze. Żartują pod przykrywką opinii. Krytykują twój wygląd, twoje wybory, twoje marzenia, a kiedy reagujesz, mówią, jesteś zbyt wrażliwy albo właśnie powiedziałem to, czego nikt inny nie ma odwagi powiedzieć. Mądrość Zen uczy nas, że prawdziwa szczerość nie boli, ona prowadzi. Kiedy ktoś mówi ci coś trudnego do usłyszenia, ale ze współczuciem, czujesz wezwanie do refleksji, a nie ranę. Prawda może boleć, owszem, ale nigdy nie jest nożem, który tnie, jest światłem, które ujawnia. Osoba nosząca tę maskę nie ma współczucia, ale jest po prostu próżna. Chce czuć się lepsza kosztem własnego bólu. Chce uchodzić za odważną, ale w głębi duszy jest po prostu kimś, kto znalazł pretekst, by upokarzać innych bez poczucia winy.
Mądry człowiek nie odrzuca prawdy, ale potrafi odróżnić ją od arogancji. Co więcej, wie, że słowa mają wagę i że nie każdą prawdę trzeba wypowiadać, zwłaszcza gdy intencją nie jest pocieszenie, lecz zranienie. Więc następnym razem, gdy ktoś zbyt szczery powie coś, co cię rozdziera, zatrzymaj się, przyjrzyj się uważnie jego intencji. Zadaj sobie pytanie, czy powiedział to z miłości, czy z przyjemności zadawania bólu. Noszenie tej maski może chronić serce przed wieloma niewidocznymi skaleczeniami. Numer 4. Maska nadmiernej pokory. To jedna z najtrudniejszych masek do zidentyfikowania, ponieważ przypomina cnotę. Zła osoba nosząca tę maskę prezentuje się jako pokorna, prosta, a nawet uległa. Wydaje się skromna, nigdy się nie chwali i odmawia komplementów, ale za tą fałszywą pokorą kryje się strategia. Granie na małą skalę, aby zbliżyć się, zdobyć zaufanie, a następnie manipulować. Ta osoba ciągle powtarza: jestem nikim. Kim jestem, żeby wydawać opinię? Chcę tylko pomóc na swój sposób, albo jesteś o wiele mądrzejszy ode mnie. Ale co ciekawe, wszystko to idzie w parze z ciągłą, subtelną i coraz bardziej wpływową obecnością. Są wszędzie, zawsze gotowi słuchać, wspierać, ale w głębi duszy zbierają informacje, sieją wątpliwości i analizują słabości. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, zaczyna dyktować ci decyzję. A jeśli się z nim skonfrontujesz, chowa się w masce. Ja? Ale jestem taki mały. Chciałem tylko pomóc. A ty, który wierzyłeś w jego pokorę, w końcu czujesz się winny, że w niego zwątpiłeś. Mądrość Zen uczy nas, że prawdziwa pokora jest cicha, ale stanowcza. To rozpoznawanie granic bez znikania. To wchodzenie w świat z prawdą, a nie z kamuflażem. Prawdziwa pokora nie musi wydawać się skromna, po prostu jest. Ale fałszywa pokora jest niebezpieczna. Udaje łagodność, ale kryje w sobie pragnienie dominacji. A co najgorsze, żeruje na twoim współczuciu. Kiedy tracisz czujność, ona wkracza. Zły człowiek, który nosi tę maskę, nie chce być sługą, chce być panem, ale woli sięgnąć po tron w przebraniu. A kiedy zda sobie sprawę, że ma twój podziw, zaczyna panować nad twoim życiem, nawet jeśli tego nie zauważysz. Mądry człowiek widzi więcej niż słowa, wyczuwa intencje, wie, że za teatralną pokorą często kryje się ukryta próżność, ukryta ambicja i chroni siebie. Pamiętaj, nie każda owieczka jest niewinna i nie każda pokora jest czysta. Numer 5. Maska kochającego opiekuna. Ta maska jest prawdopodobnie jedną z najniebezpieczniejszych, ponieważ kryje w sobie miłość, Zła osoba, która ją nosi, przedstawia się jako ktoś, kto chce dla ciebie tylko tego, co najlepsze, kto stale twierdzi, że się o ciebie troszczy, kto po prostu chce cię chronić przed złymi decyzjami, złymi wpływami i błędami życiowymi. Na początku wydaje się to nawet uczuciem, wydaje się troską, ale z czasem zdajesz sobie sprawę, że tej ochronie towarzyszą kontrola, poczucie winy i strach. Mówi rzeczy w stylu: dbam o ciebie bardziej niż o kogokolwiek innego, albo jestem jedyną osobą, która naprawdę jest po twojej stronie. I stopniowo zaczyna cię izolować od ważnych osób, twoich wyborów, twoich planów. Wszystko pod pretekstem, że to dla twojego dobra. Mówi, że cię kocha, ale cię umniejsza. Mówi, że cię chroni, ale cię izoluje. Mówi, że cię wspiera, ale cię dusi. Ten kochający opiekun w rzeczywistości tworzy emocjonalne więzienie, w którym jesteś zależny od jego aprobaty we wszystkim. Co gorsza, obraża się, gdy próbujesz oddychać poza bańką, którą stworzył. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, tak mnie traktujesz. To jedno z ulubionych zdań tej maski. Mądrość Zen ostrzega nas. Prawdziwa miłość wyzwala, nie dusi, nie kontroluje, ani nie narzuca się. Ci, którzy kochają, troszczą się, ale bez dominacji. Ci, którzy naprawdę kochają, ufają. Zła osoba nosząca tę maskę udaje twojego zbawiciela, ale tak naprawdę próbuje cię okiełznać. Zasiewa w twoim umyśle wątpliwości, by zdobyć posłuszeństwo. Robi to słodkimi słowami, łzami w oczach i przemową tak przekonującą, że potrzeba czasu, by ją przejrzeć. Mądry człowiek nigdy nie myli opieki z więzieniem. Wie, że ci, którzy kochają, zachęcają innych do wolności, rozwoju i wyboru własnej drogi, nawet jeśli różni się ona od ich własnej. Bądź ostrożny wobec osób, które mówią, że cię kochają, ale jednocześnie wywołują w tobie poczucie winy z powodu tego, kim jesteś. Numer 6. Maska ironicznego humoru. To jedna z najbardziej podstępnych masek, jakie może nosić zły człowiek. Ukazuje się w postaci śmiechu, żartów i niewinnych komentarzy, które na pierwszy rzut oka wydają się zwykłymi żartami, ale pod spodem kryją krytykę, osąd i agresję przebraną za dobry humor. Ta osoba używa śmiechu jako broni. Żartuje z twojego wyglądu, wad, przekonań, marzeń. A kiedy okazujesz dyskomfort, broni się starą wymówką. To był tylko żart, nie potrafisz się z siebie śmiać? Albo nawet, wow, jesteś taki wrażliwy. Ale tak naprawdę ona zasiewa wątpliwości w twoim umyśle, Powoli cię deprecjonując, podczas gdy wszyscy wokół się śmieją, myśląc, że jest po prostu osobą lubiącą zabawę. Ta maska jest zdradliwa, ponieważ humor jest powszechnie akceptowany społecznie. Często inni nie dostrzegają złośliwości kryjącej się za tymi słowami, ale ty ją czujesz. Z każdym żartem coś w tobie się kurczy i im bardziej starasz się to ignorować, tym bardziej wystawia to twoje granice na próbę. Mądrość Zen uczy nas, że prawdziwy humor to taki, który podnosi na duchu, zbliża ludzi i przynosi lekkość, a nie ból. Czysty śmiech płynie z radości, a nie z upokorzenia. Okrutna ironia natomiast wynika z pragnienia poczucia wyższości kosztem własnej godności. Zła osoba, która nosi tę maskę, często jest tchórzem. Nie ma odwagi, by stawić ci czoła bezpośrednio, więc robi to śmiechem. Atakują z uśmiechem, ranią cię żartobliwie i oczekują, że przełkniesz ból w milczeniu, żeby nie wyjść na nudnego. Mądry człowiek wie, kiedy jest wyśmiewany, nawet gdy inni się śmieją. Nie toleruje przebrań ani lukrowanych słów. Trzyma się z daleka od tych, którzy używają śmiechu jak noża. Uważaj na tych, którzy cię rozśmieszają, ale potem czujesz wstyd. To nie jest humor. To ukryta przemoc. Numer 7. Maska wyższej duchowości. Tę maskę noszą ludzie, którzy prezentują się jako rozwinięci, oświeceni i połączeni z czymś większym. Mówią cicho, używają pięknych słów, cytują nauki, mistrzów, modlitwy. Ale za tym duchowym pozorem kryje się rozdęte ego, pragnienie wyższości i często zawoalowany osąd tych, którzy żyją inaczej. Taka osoba stawia siebie za wzór postępowania, przykład człowieka o wysokim poziomie. Nie przyznaje się do błędów, nie akceptuje pytań i czuje się niekomfortowo z odmiennymi opiniami. Kiedy ktoś się z nią nie zgadza, nie dyskutuje, ignoruje to, mówiąc, że jeszcze nie rozumie lub nie osiągnął tego samego poziomu świadomości. Wykorzystuje duchowość jako platformę do podniesienia własnej wartości. Im więcej ludzi ją podziwia, tym bardziej czuje się uprawniona do dyktowania zasad, formułowania zawoalowanej krytyki i unieważniania ścieżek innych. Ale mądrość Zen uczy nas czegoś zupełnie innego. Ci, którzy są prawdziwie mądrzy, nie muszą niczego udowadniać. Ci, którzy prawdziwie żyją w pokoju, nie czują się zagrożeni przez odmienność. Istota prawdziwie duchowa nie narzuca się, nie wywyższa, nie domaga się podziwu. Po prostu żyje swoją prawdą z pokorą. Ta maska jest niebezpieczna, bo jest zwodnicza. Wydaje się inspirująca, ale w rzeczywistości jest przytłaczająca.
Zaczynasz czuć się mały w towarzystwie tej osoby, zaczynasz wątpić we własną drogę. I właśnie tego ona chce, abyś postrzegał ją jako przewodnika, kogoś lepszego, kogoś bardziej przebudzonego. Mądry człowiek rozumie, że duchowość to nie wygląd, to postawa wobec życia. Nie mierzy się jej liczbą pięknych słów, które ktoś wypowiada, ale współczuciem, ciszą i spokojem, które przekazuje, nie wymuszając niczego. Strzeżcie się tych, którzy używają wiary jak drabiny, by wywyższyć się ponad innych. Prawdziwe światło nigdy nie gaśnie, ono oświetla. Numer 8. Maska hojności i ofiarności. To maska, która najbardziej dezorientuje dobre serca. Zła osoba, która ją nosi, prezentuje się jako niezwykle hojna, pomocna, gotowa nieść pomoc w każdej sytuacji. Zawsze coś oferuje: czas, pieniądze, przysługi, a nawet rady. Na początku jesteś wzruszony, myślisz, jaka wspaniała osoba, ale z czasem zaczynasz dostrzegać dziwny schemat. Każda pomoc ma swoją niewidzialną cenę. Pomaga, ale później tego wymaga. I nie wymaga tego słowami, wymaga tego czynami. Oczekuje, że będziesz wdzięczny przez cały czas, zawsze dostępny, nigdy nie powiesz nie. A jeśli nie odwzajemnisz się w sposób, jakiego oczekiwała, oskarży cię o niewdzięczność. Mówi, że się od niej oddaliłeś, że nie doceniasz jej wartości, że szukasz jej tylko wtedy, gdy jej potrzebujesz. Ta hojność to nie miłość, to pułapka. Ma na celu utrzymanie cię w długach. A im bardziej starasz się naprawić szkody, tym bardziej wpadasz w pułapkę. Mądrość Zen uczy nas, że prawdziwe dawanie pochodzi z wolnego serca, nie oczekuje wzajemności ani uznania. Ci, którzy naprawdę pomagają, robią to i zapominają o tym. Ci, którzy pomagają, oczekując czegoś w zamian, po prostu się targują, nie praktykują współczucia. Ta maska jest często używana przez osoby manipulujące, ponieważ chroni je przed nieufnością. W końcu kto podejrzewałby kogoś tak hojnego? Ale w głębi duszy łatwo nimi dominować. Tworzą sieć emocjonalnej zależności, w której czujesz, że coś ci się należy, nawet jeśli nigdy o nic nie prosiłeś. Mądry człowiek rozpoznaje tę fałszywą hojność, ponieważ wyczuwa brak równowagi. Zdaje sobie sprawę, że dawanie niesie ze sobą ciężar, ukryte żądanie, ciche oczekiwanie. I choć może się to wydawać trudne, mądrość wymaga odwagi, odwagi, by odrzucić coś, co wydaje się darem, ale w rzeczywistości jest łańcuchem. Kto daje z miłością, wyzwala, kto daje z myślą o sobie, więzi. Numer 9. Maska niezłomnej lojalności. To maska, która najbardziej zwodzi naiwnych. Zła osoba, która ją nosi, przysięga wieczną wierność. Mówi, że jest przy tobie na dobre i na złe, że wspiera cię w każdej sytuacji, że nigdy cię nie opuści. Na początku wydaje się bratnią duszą, siostrą na całe życie, prawdziwą partnerką, ale z czasem ta lojalność zaczyna mieć swoją cenę. Wyłączność, posłuszeństwo, a przede wszystkim milczenie w obliczu własnych błędów. Ona żąda twojego współudziału, nawet gdy się myli. Oczekuje, że staniesz po jej stronie przeciwko każdemu, nawet gdy wiesz, że jest niesprawiedliwa. A jeśli się wahasz lub próbujesz być bezstronny, czuje się zdradzona. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłam, będziesz we mnie wątpić? Pyta zbolałym wzrokiem i tonem ofiary. Ta osoba kryje się za ideą lojalności, żeby cię złapać w pułapkę. Wykorzystuje twoją przyjaźń, twoje zaufanie i twoją historię jako emocjonalne łańcuchy. I często wciąga cię w konflikty, które nie są twoje, wojny, które nie są twoje, decyzje, które ci szkodzą, wszystko w imię lojalności. Ale mądrość Zen uczy nas, że prawdziwa lojalność nigdy nie wymaga ślepoty. Lojalność nie polega na zgadzaniu się ze wszystkim. Chodzi o umiejętność mówienia prawdy, nawet gdy jest niewygodna. Chodzi o umiejętność odejścia, gdy jest to konieczne, nie przestając kochać. Chodzi o wolność myślenia, odczuwania i wyboru, nawet w silnej więzi. Mądry człowiek wie, że wszelka lojalność wymagająca podporządkowania jest w istocie niewolą przebraną za przyjaźń. Dlatego uważaj. Ktokolwiek żąda od ciebie wyboru między sumieniem a przyjaźnią, nie jest lojalny wobec ciebie. Jest lojalny jedynie wobec swojego ego. Prawdziwa przyjaźń nie ciągnie cię w dół, niczego od ciebie nie wymaga, nie izoluje. Idzie obok ciebie, szanuje twoje chwile zawahania, akceptuje twoje wątpliwości i kocha cię, nawet gdy myślisz inaczej. Skoro już widziałeś te wszystkie maski, wiedz jedno, zło nie nosi złej twarzy. Nosi fałszywą dobroć, wyrachowane uczucie, piękne słowa i czyny, które wydają się pełne miłości, ale skrywają jad. Jeśli dotarłeś do końca, skomentuj tak: kocham mądrość. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Jeśli chcesz więcej takich lekcji, zostawiłem tutaj film, który z przyjemnością obejrzysz. Kliknij tutaj i do zobaczenia po drugiej stronie. Do następnego razu.